Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Kłaniam się nisko, Bianka Gibaszewska. Zapraszam do wspólnej zabawy. Dzisiaj z nami jest maszyna, co oznacza jedno. Bardzo dużo pieniędzy mam do rozdania. Także zapraszam do wspólnej zabawy. Imię. Imię, w którym występuje trzy razy samogłoska A. Musi to być pełna forma. Jeżeli ktoś z Państwa ma takie imię, wygrywa pieniądze. Ile? Dokładnie. Już w takim razie maszyna startuje. Ja tutaj sobie zrobię miejsce, bo podejrzewam, czy, że dzisiaj będzie bardzo dużo zwycięzców. Tak coś czuję. Agata. Agata i to było sto czterdzieści, tak? sto czterdzieści, sto czterdzieści złotych. Pieniądze, także czekam na następny. Halo, halo, dzień dobry. A, ja już odstawiłam pisak, żeby Melania, już można się, po, już można się pomylić, prawda? Moi drodzy, trzy razy, trzy razy samogłoska A musi występować na tablicy, że teraz trudno, jakieś, no myślne trochę, prawda? Maszyna cały czas pracuje, moi drodzy. Z tego, co już wiem, mamy tam ponad tysiąc złotych. Natomiast, moi drodzy, ja się tutaj nie skupiam na tych pieniądzach, dlatego że mówię, ja w tej chwili skupiam się na, na, na imieniu. Chciałabym jakoś pomóc, czyli przypominam, te obecne imiona Magdalena, Katarzyna, Natalia, Agata, one już są wykorzystane. Te, które były ongiś nadawane, czyli Marianna, Wacława, Stanisława, prawda, Barbara, one również już są wykorzystane. Nie mamy takich imion już do dyspozycji. Musimy sięgnąć do imienia, które takiego trochę nowoczesnego. A te nowoczesne są zazwyczaj krótsze, one nie są takie długie jak Władysława, prawda? Tak, tak swoją drogą mam nadzieję, że jest teraz w tej chwili jakieś imię. Czy reżyser ma jakiś pomysł w tej chwili? Szukamy. Moi drodzy, szukamy. Jeszcze raz przypominam, tutaj taka moja troszeczkę podpowiedź. Te wcześniejsze imiona już zostały wykorzystane. Teraz nadawane też. Zastanówmy się nad jakimś, no mówię, takim nowszym imieniem. Coś tutaj musi być. Pieniądze są spore do wzięcia, dlatego że mieliśmy błędną odpowiedź. Już mamy ponad tysiąc dwieście, ponad tysiąc dwieście dla jednej osoby. Trafić na antenę łatwo, prosto, dlatego że pan Piotr dzisiaj dwa razy trafił, pani Marzena, przepraszam, pan Piotr trzy razy, pani Marzena dwa razy. No to zagadka ma tu pieniędzy, mamy prawie dwa tysiące złotych, popatrzcie tutaj. Kolejne pieniądze wpadają i teraz pytanie, czy jest sens ta zagadka dalej? Bo ja nie wiem, naprawdę. Bo tutaj popatrzcie, ile imion padło. Jest bardzo trudno, jest bardzo trudno. Wszystkie imiona, które zazwyczaj, jak mamy tę zagadkę, są wypowiedziane na tablicy już. Wszystkie. No, ja teraz mówię, przepraszam, program z programem na żywo. W tej chwili zwracam się do reżysera, żeby... No właśnie, no. Tu reżyser mówi, faktycznie nie było jeszcze tak, że mamy tyle imion na tablicy.
Zastanówmy się, zróbmy tak, jeszcze tak, chwila, bo program z programem na żywo. Jeżeli ktoś z Państwa w tym momencie trafi na antenę, mamy aż ponad dwa tysiące dwieście i wypowie nowe imię, wówczas te pieniądze oddaję. Jak nie, to po prostu zmieniamy zagadkę i ruszamy od początku, bo zagadka na początku zawsze jest prosta, prawda? A w tej chwili, bo bardzo, bardzo wielka prośba do reżysera. Proszę o zastanowienie się na, nad zagadką. A jeżeli ktoś z Państwa znalazł takie imię, zapraszam teraz na antenę. Mamy taką chwilę, prawda? No jest, jest trudno. Hmm, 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 hmm. Powiem szczerze, ja jestem za zmianą, rzadko jestem za zmianą zagadki, ale wszystko, nie było jeszcze tak przy tej zagadce. Czasami grywamy tę zagadkę, nie było tak, że te wszystkie imiona, które wiemy, że, że mają paść, one padły w tej chwili. Mamy ponad trzy tysiące złotych, tak? Tylko mówię, tutaj pieniądze akurat niczego nie zmienią. Jeszcze raz prośba do reżysera, zastanówmy się, czy nie zmienić zagadki na prostszą i wówczas po, tak po sto czterdzieści, po sto dziewięćdziesiąt złotych po, pooddajemy, prawda? Bo będzie prostsza zagadka. No moi drodzy, ostatni moment. Jeżeli nie, to naprawdę w tej... Za dużo imion było, tak za szybko. Mhm. Zastanówmy się, ja mówię, ja jestem za tym, żeby zmienić zagadkę. Jeżeli teraz zmienimy na przykład na imię z jednym A, to po sto czterdzieści, po sto dziewięćdziesiąt złotych porozdajemy, prawda? Ostatnia chwila, jeżeli ktoś z Państwa ma jeszcze, ja przeczytam. Natalia, Stanisława, Wacława, Katarzyna, Magdalena, Władysława, Małgorzata, Marianna, Barbara, Agata. Nie było tak, że tak wiele, jeszcze nigdy nie było. Wszystkie imiona, które podczas tej zagadki występują, co jakiś czas jak gramy tę zagadkę, dzisiaj padły. Dzisiaj zostały wypowiedziane. Dlatego ja mówię, prośba do reżysera. Ja jestem za tym, żeby zmienić zagadkę, bo w tej chwili bardzo trudno. A to musi być pełna forma. Trzy litery A wewnątrz jednego imienia, nie dwie. Popatrzcie, jeżeli mamy dwie, dwie litery A, znajdziemy mnóstwo takich imion, mnóstwo. Ale z trzema to musi być długie imię.
No spróbujmy, może ktoś, w te... mamy ponad trzy tysiące dwieście, tam jest więcej w tym koszu niż trzy tysiące dwieście. Spróbujmy, jak nie, ja jestem dzisiaj za zmianą zagadki. Rzadko jestem za zmianą zagadki, ale coś obawiam się, że coś... Ile osób będzie miało imię kolejne? No kto może mieć kolejne imię? Wszystkie zostały wypowiedziane. No spróbujmy w tej chwili. Przypominam, dostać się na antenę łatwo. Dzisiaj pan Piotr dostał się trzy razy. Trzy razy wygrał pieniądze. Dwa razy sto dziewięćdziesiąt, raz sto czterdzieści. Pani Marzena do, wygrała dwa razy po sto czterdzieści złotych. Także ta sama osoba może dostać się kilka razy. Ktoś z państwa może ma takie imię jeszcze. Zapraszam, a jak nie, to mówię, nie ma sensu. Zmieni-, zmienimy zagadkę po sto, po sto czterdzieści, po sto dziewięćdziesiąt złotych, tak jak tutaj po prostu będziemy szybko oddawać. Czyli nie zabierze jedna osoba tych pieniędzy, tylko po prostu kilka, prawda? Także ostatni moment dla jednej osoby. Jeżeli ktoś z państwa ma jeszcze jedno imię, jeszcze chwilę. Jak nie, to zmienimy na prostszą. I od nowa ruszymy maszynę, dobrze? Popatrzcie, no mnóstwo tych, za dużo tych imion dzisiaj padło. Już dzisiaj mieliśmy, dwie, moi drodzy, mieliśmy dwie pomyłki dzisiaj. Adasia padło słowo, prawda? Melania z dwoma literami A wewnątrz. No jest trudno. No nie wiem w tej chwili naprawdę. Powiem szczerze, nie chcę tracić czasu na, na, na trudną zagadkę. Słuchajcie, ostatnia chwila koncentracji. Jeżeli ktoś z Państwa ma takie imię, zapraszam, dobrze? Jeżeli nie, to tutaj naprawdę nic nie wymyślimy. Bo tych imion po prostu jest ograniczona ilość. Z aż trzema literami A. No ja mam z dwoma. Ja mam tylko z dwoma. A ponad cztery tysiące złotych do wygrania, bo cały czas te pieniądze wpadają do kosza, prawda? Natomiast mówię, ja mam mnóstwo imion. Bianka, Kaja, Grażyna, wszystko ma po, po dwie, dwie litery A. Naprawdę. W innych językach zupełnie jest trudno znaleźć imię z trzema samogłoskami A, prawda? U nas jest pewna grupa takich imion, ale Ale tych imion jest po prostu mało. Bo to musi być, ktoś w tej chwili ogląda nasz program, znalazł nowe imię z trzema literami A. To w praktyce może być jedna osoba. To może być jedna osoba, to jest wielce prawdopodobne. W tej chwili mi przyszło do głowy. Nie każda linia łączy ze studiem. O co chodzi? Jeżeli ktoś w tej chwili włączył na nasz program, nie znajdzie tego imienia, ale jeżeli ktoś z Państwa znalazł to imię, bardzo proszę o ponowienie próby. Tu jest jeszcze nadzieja. Ostatni moment. Może ktoś w tej chwili, ktoś z Państwa zna takie, takie imię, no w tej chwili, w tym momencie ponowi próbę. Polecam, naprawdę polecam, bo to się, to się nie zdarza, tak jak w dzisiejszym programie się zdarzyło. Od kilku lat jest zawsze tak, że zawsze rozdajemy te pieniądze, bo jak jest jedna osoba, to trafi na antenę i tak, bo jak je, je, raz się nie uda, to drugi raz spróbuje. Agata, Barbara, ja na drugim miejscu. No nic, przykro mi, życzę pięknego dnia, do widzenia.